Siemka, to ja Gibix. Dziś pokażę wam, jak dojść do szczęta aliasa Gładkiego. On będzie właśnie za dwie minuty, to jest E dwa, czterdziesty siódmy level. Z niego są dobre loty. Tutaj właśnie kolega, on chce też ze mną iść. dziewięćdziesiąty szósty Paladyn chce ze mną iść, żeby niby być sławnym. Choć tak nie będzie. Ale no dobra, niech idzie. A więc tak. Najlepiej jak pójdziemy do Eder, gdy mamy oczywiście teleport. O, gdy już jesteśmy tutaj w Eder, idziemy do góry mapkę wyżej. O, tu już kolega czeka. Idziemy mapkę wyżej do Fortu Eder. I stąd będzie taka jaskinia, która poprowadzi nas do szczęta. O, tutaj właśnie jesteśmy. Idziemy tędy, tu dróżką. I tu właśnie jest ta jaskinia. Ciemnica Szubrawców z P jeden. Już tu koledzy do mnie przypytują. Tu wchodzimy do niej i tam dalej poprowadzą nas inne po prostu jaskinie. Aż znajdziemy się na szczęcie. O. Tutaj idziemy tędy. Chwilka, tylko odpiszę. Tutaj pokażę wam takie mam moje E Q. Trochę za szczęki, trochę też na nie wydałem. Ale no jest. Tutaj ładnie idziemy. O. Tutaj mam prawie osiemset P H. Idziemy tu w dół. No i tutaj to już chyba będzie ta ostatnia jaskinia, w której to się znajdujemy. I z tej jaskini właśnie wyjdziemy do starego, stary kupiecki trakt, o ile się nie mylę. Tak, stary kupiecki trakt. I tu właśnie stoi ten szczęt, alias Gładki. Jak już mówiłem, to jest czterdziesty siódmy level E dwa. To już widać, czekają na niego. No i można sobie ustać i normalnie na niego tutaj czekać, bić. Dziękuję.